Ani słowa o piłce, Ksawery Kukułka, witam Cię serdecznie.
Witam, cześć.
Zaczynamy pierwszy blok codzienność, o której zaczynasz dzień.
Zazwyczaj jest to ustawione pod zbiórkę albo pod treningi, ale tak wstaję zawsze 7:30, to od tego zaczynam tak naprawdę dzień.
Do śniadania kawa czy herbata?
Kawa zdecydowanie.
Pierwsza strona internetowa, jaką otwieram, to?
Steam.
Najważniejsze aplikacje w moim telefonie?
WhatsApp, Instagram.
Ulubione prace domowe, jeśli takowe są.
Sprzątać lubię czasami. Lubię mieć poukładane porządek, więc myślę, że to.
Mam plan na życie po życiu, czy jakoś to będzie?
Mi się wydaje, jakoś to będzie. Spontan.
Dom z ogródkiem czy apartament z tarasem?
Apartament z tarasem.
Jestem złotą rączką, czy dzwonię po specjalistę?
Złota rączka zdecydowanie.
Gdybym nie był sportowcem, to?
Wydaje mi się streamer albo jakiś gracz e-sportowy w CS-a.
To teraz już też sport.
Tak, no.
<laughs> Blok kuchnia. Moje umiejętności kulinarne są?
Fatalne.
Fatalne. Mimo wszystko moje popisowe danie?
Jajecznica.
<laughs> Na obiad z teściową, jeśli już będziesz ją miał, to przygotujesz?
Łososia z ryżem.
A, czyli coś więcej niż jajecznica jednak.
No, coś tam jeszcze da się.
Śniadanie na słodko czy na słono?
Na słono.
Ulubione danie?
Wszelakie makarony włoskie.
Czyli ulubiona kuchnia?
Włoska zdecydowanie, tak.
Fast food, czyli wszystko jest dla ludzi?
W pewnym sensie tak, na pewno.
Tylko trzeba wiedzieć, kiedy i na co sobie pozwolić.
Tak, no, Tak, dokładnie.
Jak niedziela, to obowiązkowo rosół i schabowy?
Rosół na pewno, schabowy czasami.
Nigdy w życiu nie zjem?
Wątróbki.
Podróże. Mój ukochany region w Polsce to?
Zielona Góra.
Ulubione miejsce w mieście, w którym mieszkam? Zdążyłeś już na tyle Rzeszów poznać, żeby...
Nie, no chyba rynek odpowiem.
Okej. Najlepsze wspomnienie wakacyjne mam z?
No to pobyt z przyjaciółmi na Majorce.
Na Majorce. Na pewno jeszcze wrócę do bądź na?
Na Majorkę.
Na Majorkę. Na urlopie leżę plackiem, czy wolę zwiedzać?
Pół to i pół to.
Urlop planujesz sam, czy korzystasz z usług biur podróży?
Sam.
Marzę o wakacjach w bądź na
W Miami.
Miami. Potrzebujesz urlopu po urlopie?
Nie, wystarczy jeden wyjazd.
Motoryzacja. Mój pierwszy samochód.
Audi A3.
Obecnie posiadam.
Audi A3.
Marzę o.
Audi RS7.
Auto ma być szybkie, a nie wygodne.
To i to.
To i to. Automatyczna skrzynia biegów czy manualna?
Automatyczne zdecydowanie.
Automatyczna. Kolor samochodu ma znaczenie?
Czerwony, bo szybki.
<laughs> Wolny czas. Jak najbardziej lubisz spędzać wolne dni?
Czasami lubię się przejść, a czasami lubię po prostu leżeć i odpoczywać mentalnie.
Książki czytam, czy czekam na ekranizację?
Czekam na ich realizację.
Mimo wszystko każdy powinien przeczytać.
Biografia o jakimś zawodniku w sporcie.
Chodzisz do kina czy na film?
Na film.
Film z lektorem, dubbingiem czy napisami?
Z lektorem.
Pierwszy film, który pamiętam.
Gol.
Komputer czy konsola?
Konsola.
Gry komputerowe lubię czy niekoniecznie?
Lubię.
Najwięcej czasu spędziłem przy...
W sensie, że przy jakiej komputerze, czy przy jakiej grze?
Przy jakiej konkretnej grze?
Counter-Strike.
Counter-Strike.
CSGO.
Muzyka. Ulubiony wykonawca muzyczny?
Lil Baby.
Ulubiony utwór?
Freestyle.
Obecnie najczęściej słucham?
Rapu.
Ulubiona piosenka z autokaru to?
O kurde, było tyle ich. Myślę, że stworzona przez chłopaków Racinę, Benka i Łysia.
O, to szybko cię zarazili, widzę. Mógłbym być DJ-em, czy to nie moja broszka?
Mógłbym być.
Disco polo znam, ale nie słucham.
Z nami czasami słucham.
Muzyki najczęściej słucham w?
W aucie.
Przed meczem najczęściej słucham.
To jakiś motywujących piosenek.
Karaoke. Mistrz mikrofonu, czy wolę przy goleniu?
Mistrz mikrofonu.
I ostatni blok. Szkoła. W której ławce siedziałeś w szkole?
W ostatniej po lewo.
<laughs> A w szkolnym autobusie zawsze zajmowałeś ostatnie siedzenia?
Dokładnie.
Wagary, chodźcie ze mną, czy idę z wami?
Chodźcie ze mną.
Oprócz wychowania fizycznego lubiłem.
Geografię.
Za to nie cierpiałem.
Matematyki.
Wciąż mam kontakt z kolegą ze szkolnej ławki.
Tak.
Szkolne potańcówki, król parkietu, czy podpierałem ścianę?
Król parkietu.
Ostatnie pytanie. Najlepsze, co dała mi szkoła, to?
Doświadczenie.
Dziękuję bardzo. Ani słowa z Ksawerym Kukułką.
Dziękuję.